Earborne Media.
Produkcja oryginalna Earborne Media.
Cześć, dzień dobry, tu Kasia Depa. Jestem gemologiem, jubilerką i Twoją przewodniczką po świecie biżuterii. Witaj w Biżuteryjnych Historiach, pierwszym polskim podcaście, który łączy historię i pasję do biżuterii i kamieni szlachetnych. Przed Tobą 20. odcinek specjalnej diamentowej serii na kwiecień. Codziennie odkrywamy tutaj wspólnie coś nowego. Od legendarnych klejnotów, poprzez niezwykłe postacie, aż po praktyczną wiedzę gemologiczną i jubilerską. Dzisiaj odcinek o masie i rozmiarze. Chciałabym głupio zażartować, że rozmiar ma znaczenie i nie ma znaczenia, bo właściwie to nie ma znaczenia, a może i ma znaczenie. Zresztą na sam koniec odcinka zadam to pytanie jeszcze raz. Dzisiaj zatem jest odcinek o tym, czy masa i rozmiar diamentu idą w parze. Wielkość i masa diamentu często są mylone. W rzeczywistości nie zawsze idą w parze. Masa diamentu to jest wartość wyrażona w karatach. To jest po prostu jego waga, choć no, to nie jest waga, tylko masa. Więc mówimy, że jest masa kamieni, masa diamentu. Natomiast rozmiar to fizyczne wymiary kamienia. Rozmiar to wielkość kamienia. Dwa diamenty o identycznej masie mogą wizualnie wyglądać zupełnie inaczej. Czasem jeden wydaje się większy, a drugi mniejszy. Skąd się to bierze? Kluczową rolę odgrywa tutaj szlif. O szlifie już wspominałam wcześniej. Szlif jest to jedna z istotnych kwestii, jeżeli chodzi o 4C. Jest to cut. Natomiast o szlifie jest tutaj odcinek, ale dzisiaj o szczegółach. Szlif jest ważny, żeby najlepiej szlif był idealny, bo jak jest szlif idealny, to i diament jest idealny i to jest moje zdanie. Właściwie nie tylko moje. Natomiast jeżeli mamy teraz kilka przypadków. Jeśli diament zostanie oszlifowany zbyt głęboko, proporcje tego diamentu w przypadku oszlifowania, czyli wielkość różnych części tego diamentu nie będzie do siebie proporcjonalna, nie będzie do siebie pasować. Duża część jego masy schowa się wewnątrz kamienia. Kamień po prostu będzie wysoki, ale nie będzie proporcjonalny. Przez to będzie wyglądał na mniejszy niż diament o tej samej masie, ale lepiej oszlifowany. Z kolei diament, który jest zbyt płytko oszlifowany, który ma taki... Kamień jest niski, Może mieć większą powierzchnię, którą widzimy gołym okiem, ale za to jego blask i gra światła będzie zupełnie, zupełnie inna, będzie dużo słabsza niż kamienia, w który jest idealnie oszlifowany. Światło w zbyt płytko szlifowanym diamencie po prostu przez ten kamień ucieka. Kształt szlifu ma również ogromne znaczenie. Diamenty w szlifie fantazyjnym, np. owalnym, w kształcie gruszki lub w kształcie markizy, zazwyczaj wizualnie wyglądają na większe, jeżeli porównamy je do brylantów. Jeżeli porównamy gruszkę jednokaratową i markizę jednokaratową i brylant jednokaratowy, to największa będzie markiza, a później będzie gruszka, a na końcu będzie brylant. Te kamienie mają wydłużone proporcje, które optycznie powiększają kamień. Kwadratowy lub okrągły szlif, lub princessa, lub Asscher cut może optycznie wydawać się mniejszy. I znów kolejny przykład. Markiza jednokaratowa będzie optycznie znacznie większa niż brylant jednokaratowy, mimo tego, że ich masa jest identyczna. Historycznym przykładem tego zjawiska jest słynny diament Cullinan, który pierwotnie ważył ponad 3000 karatów, a po tym jak go podzielono, największy z oszlifowanych kamieni, czyli Cullinan I, waży 530 karatów. I ten diament był właśnie oszlifowany w ten sposób, by idealnie wyeksponować wielkość, a jednocześnie zachować doskonały blask. Warto też zwrócić uwagę na jedną rzecz, na współczynnik długości do szerokości kamienia. I to dotyczy szlifów szmaragdowych, owalnych, gruszki czy princesy. Właściwie to też markizy, teraz jak myślę. Owalne już wspomniałam. Niby jest to niuans, ale jak dobrze wiemy, niuans, detale mają znaczenie. Owal może być bardziej okrągły lub taki bardziej chudszy, tak samo jak z diamentem w szlifie szmaragdowym. Niby prostokąt, ale tutaj proporcje długości do szerokości są niezwykle ważne. Diamenty nie zawsze wyglądają na swoją masę. Warto pamiętać, że odpowiedni dobór szlifu i kształtu może sprawić, że kamień będzie wyglądał na znacznie większy niż wskazuje na to jego masa, a w konsekwencji będzie prezentował się bardziej efektownie i korzystniej dla oka. Tyle na dzisiaj. Porównywanie różnych kształtów i wielkości kamieni w stosunku do ich masy jest już na Instagramie. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, podziel się dalej tym odcinkiem. Dziękuję za mikrowsparcie. Komentarze jak zawsze są mile widziane pod odcinkiem. A więcej jutro. Dzięki jeszcze raz, że jesteś i słyszymy się jutro. Do usłyszenia.
Earborne Media.
Produkcja oryginalna Earborne Media.